Siema, z tej strony Mikołaj jako, jako MATTSUN. Miałem nagrywać od pierwszego grudnia, ale zmieniono zdanie, ponieważ wróciłem po miesiącu i tak to jakoś wyszło. Ale dzisiaj omawiamy, co się stało, że są nowe logotypy e, Polsatu i, i pokażę wam dekoder e, z pilotem Polsat Box, bo właśnie cyfrowy Polsat zmienił się na lepsze. Oczywiście teraz na, na sam początek omawiamy kanał. Są to Polsat, Polsat jeden, Polsat dwa, Super Polsat, Polsat News, Polsat News dwa, Polsat Cafe, Polsat Play, Polsat e, Doku, Polsat Film, Polsat Seriale, Polsat Rodzina, Polsat Games, Polsat Sport, Polsat Sport Extra, Polsat Sport News, Polsat Sport Fight, Polsat Sport Premium jeden, Polsat Sport Premium dwa. Wybierz sobie wszystko. A tutaj są nowe loga też, no, aplikacji, a także partnerów. Są to Plus, Polsat Box, Pols, no oczywiście telewizja Polsat, Polsat Box Go i Polsat Go. Są to aplikacje, no. Niektóre to aplikacje. Dobra, teraz pokazuję wam pilota z dekoderem. Na początek dekoder. Jest no po prostu szary po prostu i ma takie fajne coś. Metalową obudowę, z której możemy korzystać, a tu się na samym środku przycisku spróbuję to wyostrzyć. Spróbuję to jakoś wyostrzyć bardzo. No. I tutaj włączamy tym przyciskiem. A tutaj mamy też, a tutaj mamy sam pilot wyglądający świetnie. On jest na Bluetooth, ponieważ ma e, wyszukiwanie głosowe. Tutaj mamy. A także funkcję nagrywania i domku. Są tu opcje. A tutaj same są, to są opcje. Tutaj możemy też szukać i to jest bardzo wygodne, że niektóre tu się opcje e, z menu po, pojawili, więc bardzo dobrze. I teraz pokażę wam całkiem, co się zmieniło. Nie będę uruchamiał aplikacji, tylko pokażę wam, co się zmieniło. Ok, mamy tutaj starego naszego pilota. No z kwietniu już mieliśmy chyba, albo w maju. I słuchajcie. I słuchajcie, spróbuję to wyostrzyć. Jak klikamy menu, to pojawia się takie menu z Polsat Box. Mamy tutaj opisane wszystkie kanały, które oglądaliśmy, ostatnio oglądane, a tutaj aplikację Polsat Box Go, a także, a także filmy, seriale, bajki i wiele innych. No, tak to wygląda. Jak klikniemy drugi raz już menu, To pojawia się tutaj coś nowego. Aplikacja Polsat Box Go, ona działająca, ale szybciej zamiast tej aplikacji włącza się H B O Go. Program T V no jest taki sam, tylko że jak, jak zaktualizowałem sieci, wyszukamy kanały, to po prostu możemy już tak nagrywać, na przykład zobaczymy to na Polsacie i zaraz cofniemy się do Pulsu dwa. No. E, funkcja na przykład możemy e, cofnąć e, i odtworzyć w danym momencie, e, i żeby to było tak odtwarzało i, i jak, jak słuchajcie, jak e, ojejku, i jak pauzę klikniemy to i ponownie otworzymy, to o jakieś chyba dwie sekundy e, po prostu ten, ten kanał się uruchamia. Ale teraz zobaczmy, gdzie będzie on stał. Tutaj tylko jakoś, no, coś się słabo robi, zaraz będzie ok. O, jest już ok, dobra. Wrócimy do Pulsu dwa i to by było na tyle. Jeżeli chodzi o Polsat Box, to, to jest fajnie. O markę Polsat Box. Ja wam bardzo dziękuję. Trzymajcie się, pa.